Yo, jak się macie widzowie, tutaj ja Jack po przerwie świątecznej. Pora, pomyślałem, że pora coś nagrać, coś lekkiego, coś przyjemnego, co was rozbudzi wasze emocje, więc właśnie to jest Happy Wheels. On jest zawsze śmieszny. I weszła nowa postać i właśnie widzę, że zagramy. To jest pan Henryk. Pan Henryk jest z zawodu ogrodnikiem, ale lubi czasem majsterkować. Tak, proszę państwa, ja lubię majsterkować, proszę państwa, ja to wszystko załatwiłem, proszę państwa. Ja to włączyłem kabelek ten, proszę państwa, i proszę, proszę, niech państwo zobaczą, co się dzieje. Ja państwu w ogóle pokażę, proszę państwa, proszę państwa, nie, proszę państwa, bierze, nie w tą stronę, proszę, proszę, proszę państwa, ja, ja tu pokażę, tylko muszę stanąć na głowę, żeby wiedzieć, proszę państwa, o, o właśnie, o. No, o, no, no. Dobra, to było, to było zamierzone. No, no nieważne. Proszę państwa, to jest mój, nazwałem to helikopter śmieciohorter. Proszę państwa, jest zrobiony ze śmieci najlepszego użytku. I proszę państwa, to on wszystko działa, proszę państwa, proszę państwa, on jest, proszę państwa, bardzo dobry. I proszę państwa, ja to teraz zrobię. To zrobię za pierwszym razem, proszę państwa. Proszę, ja to proszę, proszę państwa, proszę, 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 proszę państwa, najpierw się przelatuję. Proszę państwa, ja to przewidziałem, bo to trzeba zrobić tak. Proszę państwa, ja to też przewidziałem, bo to trzeba tak zrobić. No, no prawie. Proszę państwa, niech państwo nie mnie nie pouczają. Tada, proszę państwa, to jest to trzeba robić, proszę państwa. Niech pan, pan. Czy, czy, czy państwo mówią, że mam wadę wymowy, proszę państwa? Proszę państwa, proszę państwa. Dobra. E, ten, krzesłowy wyścig. O, witajcie, to ja, dziadek e, Zdzisław, czy pan... E, czy wiecie, że byłem na olimpiadzie? Tak, pamiętacie to. No, na olimpiadzie takie rzeczy robiliśmy. O, wygrałem oczywiście, tak. No super. E, Dodge Surfro. Dobrze, tu zrzucamy. O, o ja dziadek Zdzisław, dziadku Zdzisławie. O, olimpiada! No, on przestanie mówić o tej swojej olimpiadzie, bo już to... <laughs> Nie, pul! Je! Wygraliśmy. Coś moją głową się stało, to niedobrze. To przez ciebie. Ty szary się pomiocie. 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 Ach, ten Maciek. Extreme, damy jemu Extreme. Proszę państwa, proszę państwa, co, co to proszę państwa sobie robimy? Najpierw poziomy mają być dobre, proszę państwa, proszę państwa, ja to nie przyszedłem na darmo, ja to proszę państwa mogłem po prostu kupić sobie tyle części, a ja gram Happy Wheels, proszę państwa. Ja tu występuję jako gwiazda, proszę państwa. Ehm, wejdź do pudełka. Tak, kto może być? Oczywiście, dziadek Zdzisław. No wiecie, jak ja byłem akrobatą, to nie takie rzeczy się robiło. Ważny jest zamach. Tylko zły troszkę zrobiłem, bo to... No nie zrobiłem jak potrzeba, ale teraz będzie dobrze. I pamiętajcie, zamach. I zamach w tym momencie będzie. Uwaga, zamach. Ha! Dobra, i teraz szybko.
O! Dobra, robimy to jeszcze raz. Ważny jest zamach, pamiętajcie, zamach to jest podstawa. Zamach. No ruszaj tym kulasem. Bo wiecie, ja nie mam takich sprawnych nóg jak wy, młodzież. Ale za moich czasów, jak byłem w olimpiadzie i byłem sportowcem na skalę światową, a przynajmniej na skalę P R L, to proszę państwa, nie takie rzeczy się robią. I... Ej, backflip, front flip i wszystko w ogóle trzysta sześćdziesiąt, proszę państwa. O, o, teraz się uda, proszę państwa, bo to czuję, bo dobrze zahaczyłem. I... O, no nie! Neon, can you make it? Oczywiście, że to zrobimy. I zrobi to. Witajcie! To ja, Magda! Ja przyszłam do was jakiego zadupia, zadupie! Tak się nazywa moje miasto, jeśli pamiętacie. Dokładnie nie pamiętam w sumie, bo już tam nie mieszkam, teraz mieszkam w Wąchocku. No jak to się nazywało? Wąchocek, Chocek, Klocek, Klocek coś tam Wąchocek, no. No i w ogóle tak to było. I, no i kurna, no i w sumie mam w tym moim zadupu, pił bajorsku, zadupie bajorsku, przecież tak to się nazywało, no. No i się przeprowadziłem, bo ja jestem na wakacjach. Co? Ja też mogę mieć wakacje, co nie? No. Kurde, jakaś piłka tu weszła. No i co ja teraz zrobię? No i co? No, mogę się kręcić. Kurde, dobra, dobra, skocz. No, głupia babo nie bądź. No i właśnie mnie wyrzucili za dupę. No, nie wyrzucili, pojechałem na wakacje, tak? Ja to wszystkim mówię. No i, no i właśnie na wakacjach pojechałem sobie właśnie do... No te, no, z Wącho, do Wąchocka, ze stroj taśmy i teraz tam sobie mieszkam i mogę tam seksy uprawiać, kiedy chcę i kiedy co to robię. Um, zipline. Nie, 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 to, to jest głupie pewnie. E, ok. E, teraz zróbmy smash. No, o, co to było? A, dobra, muszę się złapać. I leć, Henek. O! Dobra. dziewięćdziesiąt dziewięć procent impossible. Na pewno to nie będzie dla Mikołaja. Ho, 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 wesołych świąt, proszę państwa. Elfy, zwalniam was. Ho, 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 jestem taki dobroduszny elf. Elfy, zwalniam was. Ho, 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 lećmy. O, mój dupal. Dobra, lećmy, elfy. Atakujcie. Atakujcie. Szybko. Nie bójcie się. Ach, więcej mocy, pracujcie tymi kulasami. Nie.
Stefan! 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 Współpracuj! Sz, zwalniam was. Au! O, mój dupal! No, współpracuj! O, bo wszystko zawsze muszę robić sam. O, teraz dobrze! Nie! O Jezu, Stefan! Dobrze, został Stefan teraz. Został Andrzej i Stefan, proszę państwa. Ja, o, teraz Andrzej dajesz, wierzę zawsze w ciebie. O! Andrzej. Na bungee? Ja wiem, że to było twoje marzenie, Andrzej. Ale Andrzej, ja, ja, ja nie pozwalam takie rzeczy, Andrzej. Idzie, lecimy, nie opierdzielamy się, Andrzej, jesteśmy, są święta. Andrzej, przestań. Andrzej, no... Andrzej, złaź z tej liny. No Andrzej! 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 On! Andrzej, zabijecie następnym razem. Sztelfy nigdy się nie nauczą. Ocal Mikołaja. O, ocalcie mnie. Proszę państwa, ja tu przyjechałem, proszę państwa, ocalić Mikołaja, proszę państwa. Ja tu będę się opierniczał, proszę państwa, od razu zaczniemy, po prostu ocalimy Mikołaja, ja się nie boję w ogóle. Wow, co tam było, proszę państwa? Wow, co to się dzieje? O, oj, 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 stop, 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 stop. No nie jest takie łatwe, proszę państwa, bo tak niełatwo się steruje. O, no, boli trochę. O. No, tak troszeczkę. No ja to, proszę państwa, dam do góry po prostu, jeszcze podlecimy. I proszę państwa, tu obniżymy trochę loty. O, trzeba uważać na te strzały. I teraz tu Mikołaj, proszę państwa. Ja to, o, nie w tą stronę, proszę, o, ale muszę go ocalić. O, o, o. Złapać się, nie odlatuj, proszę. Za, e. Proszę państwa, proszę państwa, to, to, to jest nieporozumienie, co ja tu mówię. Co, to jest nieporozumienie, co to ma być? Ja tu, no, nie, no. Sz. A. Państwa, nawet się porusza nie może, no, nieważne. Proszę państwa, to jeszcze raz zrobię, proszę państwa, bo ja muszę państwu pokazać, jak te rzeczy... O! Proszę państwa, po co nam śmigło, po co nam śmigło, proszę państwa, jak możemy się toczyć. Jedziemy. Dalej. Proszę państwa, ja to jeszcze raz naprawię wszystko, bo tu widzę, że jakieś nieporozumienia totalne. No są, no nieporozumienia, proszę państwa. Proszę państwa, to... Kurde, chciałem się ocalić! No nieważne. Spike Swing. Zrobi to. O, to ja! O kurde. Ja tu dobrze... Ja tu dobrze... To zrobi to. Ja! Ja zawsze chciałam być akrobatką w sumie. Bo widzieliście moją koleżankę Magdę? Ona też jest z Wąchocka, Zadupia Górskiego. O kurna, mój odbyt!
No nie. E, Smackdown. Proszę państwa, proszę państwa, tego się nie, nie robi. Proszę państwa, o, co ty, gdzie? Proszę państwa, tego się nie robi w kulturalnej rozgrywce. Proszę, to w kulturalnej rozgrywce takie rzeczy się nie robi, proszę państwa. Pan zamrożony. O, super. Wow, jakie fajne. No i co ja mam teraz zrobić? O. Nie! Os... Dobrze, dobrze, żyję. Proszę. O, żyję. Kto powiedział, że umrę? O. Ej, ja co... Co ja mam zrobić? Nie! To muszę, musi się to jakoś zdać. No to nie był dobry rzut. O, mi te piłki nie mogę się zamachnąć. Nie chcę umierać, proszę! Nie! Osłonię się. O nie. Super. No, kopta! Proszę pan, proszę państwa, niech państwo zobaczą na te duchy. Pro... O kurna! Wow. Wow. Aż. No. Aż mam ból głowy. Proszę państwa, po prostu lećmy, proszę państwa. Nie. Wow, jaki skok widzieli to, proszę państwa? Państwo tego nie wiedzieli, bo to helikopter, proszę państwa, sam go wymyśliłem. Proszę państwa, proszę państwa, niech państwo sobie nie będą w ogóle mówić. Ja tu jestem profesjonalistą, ja tu wszystko wiem, jak to robić. O kurde, oj. No i to tak się właśnie skończy z, z sąsiadami, którzy nie słuchają, nie widzą takich profesjonalistów jak ja. To z zawodu jestem ogrodnikiem, z wykształcenia jestem polonistą, ale to już inna sprawa. Proszę państwa, a myślicie, dlaczego nie jestem jakimś prawnikiem? Proszę państwa, to nie wcale nie moja wada wymowy, proszę państwa, po prostu ja, ja po prostu ja wiedziałem, że nie będę pomoloni, pom, pononi, pon, polonistą. Proszę państwa, proszę, ja wiedziałem od początku, proszę państwa. E, wow, impossible. Synku, wiesz, gdzie dzisiaj jedziemy? Nie, tato, nie chcę wiedzieć. Synku, dzisiaj jedziemy do pokoju śmierci. O tak. No, jakie impossible. Tato już nie chce, dobra, zostałem się u tego miłego pana, on ci na pewno. Ej, bo mi w penisa się wbiło. Synku, nie przeszkadzaj proszę, idź tam zjedz sobie arbuza. Dobrze, tato. Jak tam ci idzie? Dobrze. Dobrze bardzo. Wow, wow, wow. Nie chcę umierać, bo czekajcie, myszka mi się. Dobra, dobrze idzie. No, tylko zjedz arbuza, bo jak zjesz arbuza, to będziesz silny. Już jem. Wow.
Niam, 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 niam. Niam. Dobrze. Co teraz doch? Dobra. O, za czasu mojej olimpiady mój dupal. W dupala. No. Nie, nie chcę. O nie, moja głowa. Dobra, nieważne, jeszcze raz, bo ja tu, proszę państwa. O nie, biedny murzyn. O, jeszcze dostał. No, wcale to tak niełatwo się rzuca. O! Wow! Wow! <laughs> Widzieliście, no. Uuu, mm, co to jest zatrzymanie miecza? Dobra, ja to teraz muszę zrzucić. Przekrajem sobie głowę, czekajcie. Jeszcze chwileczkę. Dobra, nieważne. Ło! Dobra, nie. No i co to jeszcze? Non-survival. O! Wiesz co dzisiaj, synku, robimy? Nie, no, no nie chcę wiedzieć. Dzisiaj próbujemy przeżyć neonki. Więc zaczynamy. Leć. Tato, ale ja chcę z tobą. Nie, synku, to jest za niebezpieczne. Tato, ale ja tym razem chcę. No to czasem nie chcę, ale ja bardzo chcę. <laughs> Ło, tato, ja... Nie, synku. Zwolnij. O, widzisz te ruchy? Tato, ale ja chcę. A mówiłem. Jeszcze raz. Dobra, synku, tym razem ze mną pojedziesz. Tato, ale ja już nie chcę. Zdecyduj się. Naprawdę nie chcę. O! Nie! O! Nie! Tato, gniecie mnie. Co ci gniecie? Wszystko! O, wracam. Nie, synku, nie wracam po ciebie. Ale mnie gniecie, patrz! Patrz! Dobra, tu spokojnie. Bo tu jest coś, coś to jest... O! O nie! Dobra, i zobaczymy, co to jest tu teraz. Obstacle course. No to to oczywiście zrobi, proszę państwa. No, synku, ja myślę, że to Mikołaj. O, widzicie, wesołych świąt, ho, ho, ho. Szczęśliwego nowego roku, jest ze mną Stefan i Andrzej. Stefan to jest pierwszy, Andrzej to jest drugi, pamiętajcie. I ja jestem święty Mikołaj, pseudonim Ho, ho, Chojacz.
No i właśnie, idziemy dostarczyć prezenty, użyję trochę mojego magicznego... O nie! Andrzej, sprawdź, czy to dobrze. Jest Stefan, Andrzej to jest drugi. Zwolnię was! Dobra, przelecimy to po prostu. Ej, ho, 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 wesoły świąt. Stefan, pamiętaj, jesteś pierwszy, jesteś dowódcą, jesteś zwycięzcą, Stefan. Nie, Stefan, nie tak! Co swoją głową, Stefan? Nie trać głowy dlatego, proszę. Stefan! Nie! No, dzięki, żyję. Ło! Spokojnie, jeszcze raz to zrobimy. Stefan, pamiętaj, rozwaga. Rozwaga, nie trać głowy. Szczególnie dla baby. Słuchaj, Stefan, nie po to jesteś elfem, żebyś się... Stefan, tam jest niewidzialna ściana, czemu od razu nie mówiłeś? O, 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 jak to się mówi. Żyję! Aha. Tego się nie spodziewaliście, co nie? Tego też się nikt nie spodziewał. Ho, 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 wesoły świąt! Żyję! O, I came in like a wrecking ball! O, proszę państwa, o! Ho, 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 wesoły świąt, wesoły świąt! Szczęśliwego nowego roku! A to jeszcze tam do, dojadę, tylko muszę użyć mojej mocy śniegu. Nie! Ho, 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 ho. I to by nam było na tyle. Jeśli wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić łapki. Mam nadzieję, że będzie więcej niezapomnianych przygód z Happy Wheelsem. Cześć!